Hi, hi! Mam na imię Julia i jestem lektorką języka norweskiego w szkole językowej Trolltunga. W ostatnim odcinku poznaliście nazwy różnych części garderoby po norwesku. Natomiast w dzisiejszym odcinku pokażę Wam wyrażenia, które z pewnością przydadzą Wam się, kiedy wybierzecie się na odzieżowe zakupy. Ale zanim zaczniemy, to chciałabym serdecznie zaprosić Was na kursy języka norweskiego w Trolltunga. Wszystkie informacje, których potrzebujecie, aby rozpocząć kurs, znajdziecie w opisie do tego odcinka. Gdybyście jednak mieli jakieś dodatkowe pytania, to śmiało kontaktujcie się z naszym biurem. Kontakt również znajdziecie w opisie. A teraz przechodzimy już do wyrażeń w sklepie.
Hva kan jeg hjelpe deg med? W czym mogę pomóc? Hei! Kan jeg hjelpe deg? Dzień dobry, mogę pomóc? Hei! Trenger du hjelp? Dzień dobry, potrzebujesz pomocy? Nei takk, jeg vil bare kikke litt. Nie, dziękuję, chcę się tylko trochę rozejrzeć. Ja takk, jeg ser etter ei lys olabukse. Tak, dziękuję, szukam jasnych jeansów. Hvilken størrelse bruker du? Jaki rozmiar nosisz? Jeg bruker størrelse M. Noszę rozmiar M. Hva synes du om denne? Co sądzisz o tych? Hva med den? Może tamte? Ja, den er fin. Hvor er prøverommet? Tak, są ładne. Gdzie jest przymierzalnia? Der borte. Tam. Jeśli coś nam się nie podoba lub nie całkiem nam się podoba, to można też powiedzieć: Ja, den er fin, men jeg vil heller ha en olabukse med smalere legger. Tak, są ładne, ale wolałabym raczej dżinsy z węższymi nogawkami. Ok, vi har sånne bukser der borte. Jeg skal vise deg. Okej, mamy takie spodnie tam. Pokażę ci. Po wyjściu z przymierzalni sprzedawca może zapytać: O, passer den? Jak? Pasują? Nei, den er for liten. Jeg må prøve størrelse L. Nie, są za małe. Muszę przymierzyć L. Ok, vær så god. Okej, proszę. Og hva med den? Passer den? A te jak? Pasują? Ja, denne passer bra. Jeg tar den. Tak, te pasują. Wezmę je.
Har du medlemkortet vårt? Czy masz naszą kartę stałego klienta? Ja, det har jeg. Tak, mam. Nei, det har jeg ikke. Nie, nie mam. W takim wypadku sprzedawca może nas zachęcić do założenia takiej karty i powiedzieć: Da anbefaler jeg å opprette det. Vi har mange fine tilbud for faste kunder. Więc polecam założyć. Mamy dużo fajnych promocji dla stałych klientów. Vil du ha en pose? Czy chcesz reklamówkę? Ja tak. Tak, dziękuję. Nei takk. Nie, dziękuję. I dag blir det fem hundre kroner. Dzisiaj będzie pięćset koron. Med kort. Kartą. Tusen takk. Her er kvitteringen din. Velkommen tilbake. Dziękuję bardzo. Tutaj jest twój paragon. Zapraszamy ponownie. Tak. Ha en fin dag. Dziękuję. Miłego dnia.
To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że teraz zakupy odzieżowe nie stanowią już dla Was żadnego wyzwania. Jeśli ten filmik był dla Was przydatny, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, tak aby w przyszłości nie ominęły Was inne ciekawe i pouczające materiały. Ha det!